Szczęść Boże, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj piątek, trzeci dzień października. Dla nas to też szczególny piątek, dlatego że to pierwszy piątek miesiąca, w którym właśnie patrzymy na serce Pana Jezusa. Myślę, że dla naszej wspólnoty powołanej przez serce niech to będzie taki wyjątkowy dzień. Po pierwsze, ja zawsze zachęcam do tego, że jeśli ktoś potrzebuje spowiedzi świętej, żeby przynajmniej raz w miesiącu poszedł do tej spowiedzi świętej i przyjął komunię świętą właśnie pierwszy piątek miesiąca, to komunia wynagradzająca za popełnione grzechy. Ale ja myślę, że też w takiej intencji podziękowaniu uczynia się tej miłości, którą symbolizuje serce Pana Jezusa. To jest symbol Jego miłości, tego, co Bóg dał najwięcej człowiekowi. Dał swojego Syna właśnie z miłości. To serce zostało przebite na krzyżu. Dla mnie jest to obraz i obraz tego, w jaki sposób Bóg kocha człowieka. Dał przebić serce pełne miłości. W tym sercu jest miejsce dla każdego człowieka, dla każdego, obojętnie jaki ten człowiek jest. To nam ta tajemnica serca Pana Jezusa przypomina. Oczywiście pamiętamy także o tym wymiarze wynagrodzenia, czyli modlimy się przede wszystkim żałując za swoje grzechy. Ta postawa żałowania, pokuty też bardzo ważna i też modlimy się za tych, którzy nie potrafią, nie mają tego żalu, nie potrafią żałować, nie potrafią jeszcze jakby spotkać tej Bożej miłości, która powoduje, że człowiek widzi więcej, że widzi to, co może jeszcze jest niedoskonałe w nim, ale nie po to, żeby się pogrążyć w jakiejś depresji i w takim negatywnym spojrzeniem na siebie, ale właśnie po to, żeby powiedzieć, nie radzę sobie sam, jesteś mi Ty, Boże, potrzebny do tego, bo Ty jesteś Bogiem, Ty potrafisz zmienić wszystko. Chcę być z Tobą, chcę być przy Tobie, chcę Tobie zaufać. I wtedy to światło Boże idzie do serca człowieka, że nawet jeśli jest tam jakaś ciemność, jakiś grzech, jakaś słabość człowieku, to jeśli my przyjmujemy Chrystusa, Jego światło, tak teraz metaforycznie mówię, przychodzi do każdego z nas. Tyle się rozgadałem na sam początek, ojej, a tu Słowo Boże czeka. Dzisiaj czytamy Ewangelię Łukasza, 10 rozdział, wersety od 13 do 16. Posłuchajmy zatem tejże Ewangelii. Jezus powiedział: biada tobie Korozain, biada tobie Betsaido, bo gdyby w Tyrze i Sydonie działy się cuda, które u was się dokonały, już dawno by się nawróciły, siedząc w worze i popiele. To też Tyrowi i Sydonowi lżej będzie na sądzie niżeli wam. A ty, Kafarnaum, czy aż do nieba masz być wyniesione, aż do otchłani zejdziesz. Kto was słucha, mnie słucha, a kto wami gardzi, mną gardzi. Lecz kto mnie gardzi, gardzi tym, który mnie posłał. Dwie myśli, z którymi chciałbym się dzisiaj z wami podzielić, to jest to słowo biada tobie Korozain, biada tobie Sydonie.
To są miasta, do których Jezus chodził i po prostu głosił Ewangelię i sprawował cuda, a mimo to ludzie w Niego nie uwierzyli. To jest bardzo ciekawe. Widzieli, słyszeli, a nie uwierzyli. I wiele jest takich sytuacji, nawet można popatrzeć na siebie, bo nie chcemy teraz patrzeć na cały świat i teraz powiedzieć, my jesteśmy to wspaniale, a inni są źli. Ale spróbuję to odnieść do siebie. Przede wszystkim Słowo Boże chce tego, żebyśmy nie odnosili do siebie. Czy jest jakaś przestrzeń, która wymaga we mnie nawrócenia i pomimo tego, że doświadczyłem łaski Pana Boga, doświadczyłem Jego obecności, Jego słowa, że słucham Jego słowa, widzę Jego działanie w swoim życiu, przyjmuję komunię świętą, spowiadam się, a się nic nie zmienia. Zadajcie sobie to pytanie, czy przez to, że idziemy do kościoła, przyjmujemy komunię świętą, spowiadamy, czy my stajemy się lepsi? Jeśli nie, no to jest jakiś problem. To jest problem często w nas po prostu. Czego się coś nie zmienia w nas. Może trzeba jakoś więcej siły dać, takiego zaangażowania w jakąś pracę nad sobą. To jest jedna myśl. I druga, o tej przyjmowanie się. Was ktoś nie przyjmie, to zobaczcie sobie, że nie przyjmuje Chrystusa. Mnie się to bardzo podoba, dlatego że Jezus się tak mocno utożsamia z tymi, którzy głoszą Ewangelię. I jeśli ja idę w imię Jezusa Chrystusa, Jezus się tak mocno się utożsamia właśnie z człowiekiem, z tym, który głosi. To jest fantastyczne i piękne. To też pokazuje, że On jest cały czas przy nas, że chce być, chce nam towarzyszyć, chce być blisko. Z tymi dwoma myślami was dzisiaj zostawiam. Zawierzmy tydzień Panu Jezusowi, pomódlmy się. Oczywiście was zachęcam także dzisiaj, bo dzisiaj pierwszy piątek miesiąca, jak to powiedziałem na początku. Zachęcam was do tego, żebyście dzisiaj także odmówili litanii do serca Pana Jezusa. Może jakieś jedno wezwanie, tak szczególnie pomyśleć nad nim, spróbować, no może wprowadzić nie, właśnie niech ono będzie jakimś zaczynem medytacji, spotkanie się z Bogiem. Jedno wezwanie z litanii do serca Pana Jezusa, które mnie jakoś dotyka, które przejmuje mnie, które właśnie jakoś powoduje we mnie, może jakieś myśli się rodzą wtedy, albo powodują we mnie jakieś wewnętrzne poruszenie. Dobra, tyle mojego gadania już. Pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim, niech was strzeże, błogosławi, prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pięknego i błogosławionego dnia wam życzę. Widzimy się oczywiście jutro. Zapraszam was, nie może was zabraknąć. Trzymajcie się mocno. Z Bogiem.